Korona Gór Polski, dzisiaj 17 szczyt, Waligóra, jesteśmy pod schroniskiem Andrzejówka. Żółty szlak.
Nikt nas nie ostrzegał, że to będzie 15 minut wspinaczki po korzeniach.
Korona Gór Polski, 17 szczyt, Waligóra zdobyty. Wejście zajęło nam 30 minut. Doszliśmy do tego rozdroża, na którym zaczyna się żółty szlak. Tam nie polecamy iść. Lepiej skręcić w prawo i iść tam niebiesko-zielonym szlakiem. Dochodzi się do rozdroża pod Waligórą i tam trzeba zmienić szlak na żółty. I ten szlak jest zdecydowanie przyjemniejszy. My już meldujemy się na dole. Całość zajęła nam godzinę 20.